Hej, jak się macie? Witam was w kolejnym odcinku z Team Fortress dwa i wiem, dawno nie było filmów, ale jak już mówiłem, filmy będą się pojawiać coraz, um, coraz rzadziej. E, dawno nie grałem w T F, bo ostatnio wtedy, kiedy nagrywałem dla was odcinek, z tego tak zauważyłem w mojej bibliotece Steam, że ostatnio włączyłem T F-a e, w zeszłym roku, dwudziestego ósmego grudnia. Zobaczmy, czy jeszcze będę coś trafiał. Um, ten scout mnie trochę denerwuje. Nie chcę się spalić. Patrzę na tego fagota. Dobra. Pyro nie jest moją najlepszą klasą, ale... O, serio. O kurde. Medyk, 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 chodź ze mną. Mam sześćdziesiąt H P i dobra, podleczył mnie. W ogóle chyba mam za niską czułość myszki, bo ostatnio więcej grałem w C S a niż T F a. I zauważyłem, że że myszka jest jakaś inna. No chodź tu, soldier. Serio, medyka mi zabiłeś? O fuck. O fuck. Nie traficie mnie. A jednak traficie. Co to? Nie chcę żadnych kontraktów. Chciałem na nie zagłosować. Moment, bo muszę myszkę sobie podkręcić. Mam aż na zero przecinek siedemdziesiąt i to jest aż takie wolne. Nie jestem przyzwyczajony do takiej szybkiej myszki w T F-ie, bo jak na przykład gram sniperem, to myszka moja wynosi zero przecinek czterdzieści pięć e, i to jest raczej dla mnie dużo, jeśli chodzi na przykład granie sniperem, a teraz podkręciłem prawie do jedynki. No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak się będzie grało. W ogóle mamy nowy rok. E, jeszcze nie składałem wam życzeń noworocznych, a więc mam nadzieję, że ten nowy rok będzie lepszy niż poprzedni. E, że miło spędzicie ten rok, że wszystko będzie po waszej myśli. E, samemu sobie życzę, żeby było więcej subskrypcji na przykład. Właśnie, dobiliście ponad pięćset subskrypcji. Dzisiaj rano, e, gdy włączyłem komputer, aby poszukać, e, no tam swoich rzeczy, takich tam moje sprawy, przy, tak przy okazji wpadłem na YouTube'a zobaczyć, ile tam subskrypcji. Ja się patrzę, a tu już pięćset, chyba nawet pięćset jeden było, a więc bardzo wam dziękuję. Jeżeli na przykład oglądacie moje filmy, a jeszcze mnie nie subskrybujecie, więc to, to nie bójcie się nacisnąć przycisku subskrybuj, to będzie bardzo dobry wybór. E, Medyk, ty idioto, leczysz spaja. Boże, co za nieogar. <laughs> Widzieliście tego medyka? Wziął, <laughs> wziął, leczył spaja, a, a, a mnie miał w dupie. Tak trochę średnio mi idzie. Cztery fragi, trzy zgony. Weźmy może jakąś inną klasą, na przykład spajem zagrajmy. Pamiętam, że ostatnio grałem na lobby spajem i całkiem nieźle mi szło. Eee, Ale dobra, znowu odchodzę od tematu. Jak mówiłem, wbiliście pięćset subów, co mnie cieszy. I mam nadzieję, że się nie zatrzymamy na liczbie pięciuset subów. Że też za kilka miesięcy, albo może nawet za miesiąc na przykład, będzie tych subskrypcji na przykład sześćset. Albo nawet i tysiąc. Co ja nie mam nic przeciwko. Ale to był piękny strzał. Skaucie. Strzelę ci heada. Mówiłem, że strzelę heada? To teraz bym se trafił. No nie, nie mogłem se trafić w gościa, co miał dwa H P. Ten, ten celownik mi trochę chyba nie leży i jak będę update'ował mojego huda, to przy okazji zrobię swój stary celownik, ponieważ ta mała kropka po środku jest po prostu dla mnie zła. Nie wiem, czemu jeszcze tego nie zrobiłem. Chyba od dwóch miesięcy mam ten celownik i on mnie denerwuje strasznie. I nie chce mi się go zmienić. Myślałem nad zrobieniem konkursu z okazji pięciuset widzów. Ehm, jeszcze e, przemyślę tą sprawę i zobaczę, jakby to organizacyjnie wyszło. Nie będę chodził przebrany za solda, bo to jest za wolno. E, na przykład, jeżeli uda mi się zrobić jakiś konkurs, to może na trochę większą liczbę widzów. E, I to będzie też taka fajna opcja, mi się wydaje. E, chyba wszyscy lubią konkursy. Dobra. Ze spyem nawet nie idzie chyba tak źle. Drugi headshot był. E, to nasz spy. Tu idą moi. O, o, tu jest działko. Dobra. Ja się nim zajmę. Uuu, tu jest nawet pan Engu. O kurde, i tu jest nawet drugie działko. Mhm. Dobra. O, tu je rozwaliliście to działko. Pięknie, dobra. No to lecimy z tym działkiem. Engu raczej nie, nie zdąży. Nie, nie zdąży. Działko się rozwali. A więc super, super. Dobra. Engu, umrzyj. Ale ode mnie. Nawet asyst nie dostałem. To we mnie strzela. Ten pan. Jeszcze temu skautowi tylko strzelić headshota. No kurde, ej. O, o. Spajem mi idzie całkiem nieźle. Nie. O, zeskanowali mnie. Ale przynajmniej teleport się udało rozwalić. Akurat inżynier zbudował wyjście gdzieś i akurat mi się oba zasapowały i obydwa się rozwaliły. A więc jest całkiem spoko. Co tu za dźwięk? Ja nawet nie wiedziałem, że to taki dźwięk ma, jak mi się uderza. <laughs> Ale to przecież jest od bardzo dawna ta broń. O kurczę. Nowy update był e, świąteczny, który był słaby, prawda? Nie ma się co oszukiwać, był dziadowski. Nowe kontrakty i to wszystko, ale o tym się już wypowiadałem. Co pewnie oglądaliście może, albo może nie. Ten scout dostał banie.
Nie. Nie wolno. E no, tym spamem całkiem nieźle idzie. Headshoty wpadają. Tam ktoś był. Tak mi się wydaje. Nie, nie ma nikogo. No i bardzo dobrze. O, o, o. O, o. Tutaj? Nie, nie tutaj. Pyro nie chce współpracować, ale jest tam. Medyk! Kurde. Zapomniałem, że ja mam niewidzialność. <gasps> Ogarnął. Siema. Dobra. Pan Eng w ogóle nie ogarnia. Dobra. E, Pyro mnie na szczęście nie złapało. Tu gdzieś powinna być apteczka. <laughs> Zabrałem Demomanowi apteczkę, ale mi się bardziej należała moim zdaniem. E, on może poczekać. E, o, tu była mała apteczka w ogóle. Siema. Fuck. Ogarnął. O, o. Niedobrze. Niedobrze. Tam była mała apteczka, kurde, zwaliłem to. Strasznie się dziwnie gra po takiej dłuższej przerwie w T F A. Ale tak szczerze brakowało mi trochę T F A. Tak dzisiaj siadłem, popatrzyłem, kurde, powinienem się uczyć. Ale nagranie piętnasto-dwudziestominutowego odcinka w niczym mi nie przeszkodzi, więc postanowiłem chwilę pograć. Um, nagrać wam odcineczek w międzyczasie, kiedy będzie się renderował i jak będzie się e, wysyłał, to zdążę się pouczyć na przykład matematyki, bo kurde, trochę mam zaległości z matematyką, muszę przyznać. Myślałem, że stoję trochę z nią lepiej, a tu jednak muszę e, trochę przy niej przysiąść, tak samo z językiem polskim i lekturami. E, no, soldier, no. Ja pierdzielę, patrzcie na to. Jakby on biegał na lewo i prawo, to by dostał heada i by umarł. Dobra, trzeba pomóc drużynie w kłopotach. Ale nasza drużyna świetnie sobie beze mnie umie poradzić. Ktoś tu wyjdzie? Czy nie wyjdzie? Jednak nie. To był headshot, serio? Lol. Tak trochę na wyczucie strzeliłem, muszę przyznać. Ale dobra, postójmy tutaj trochę chwilę jeszcze. Może ktoś tu wyjdzie. Nasi zaczęli spam killować. Ładnie, ładnie.
Tamto pyro szaleje. Okej. Okay. Jest niedobrze. Oj, było niedobrze. Nie mogłem sobie w niego trafić. Dobra. Tak wracając jeszcze do poprzednich moich tematów, bo jak ja zawsze jak coś robię, jak zaczynam grać i zaczynam o czymś gadać i nagle pomyślę o czymś innym, to w ogóle nie gadam na temat. To jest dziwne jakieś. E, mam dwanaście fragów, siedem zgonów. Nie najlepiej, nie najgorzej. O, inżynier się byczy. A więc pomyślę nad konkursem. Pomyślę nad konkursem, bo to jest naprawdę całkiem spoko. E, całkiem spoko opcja. E, a tak, zrestartujmy. Szkoda tylko, że nie zdążymy. Um, pomyślę nad konkursem. E, mam nadzieję, że nowy rok przyniesie nowych subskrybentów, e, nowych widzów e, i że ten rok dla was będzie dobry. No i po cichu liczę, że dla mnie też będzie całkiem niezły, bo kurde, no matura w maju, a miesiąc przed maturą trochę egzaminów, żeby, żeby przedmioty pozaliczać. Więc mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w miarę, w miarę dobrze i że się kanał roz, em, rozwinie i że fajne filmy będą i że wam się będą podobać. Po maturze e, myślę, że e, skombinuję pracę i na przykład I C do mnie przyjedzie w wakacje. I to tak mamy w planach, żeby I C przyjechał w wakacje na miesiąc, bo tak tyle mniej więcej mogą studenci pracować w Belgii. E, oż ty, P M-ko. Patrzcie, jaki mocny się wydaje. Oj, i mnie nie dosięgnął. Um, więc możliwe, że po maturze będę trochę zajęty, ale po maturze będę miał trzy miesiące wolnego, chyba coś takiego. A więc to będzie niezły czas na tworzenie filmów, na nagrywanie. Więc mam nadzieję, że będzie wam się to wszystko podobało. Ten demoman mnie chyba widział, ale ten sniper niekoniecznie. Siema, sniper. O, tam mamy heavy'ego. Oni nie są obici. Dlatego nie będę się zdradzał póki co. Tutaj słyszę grubaska. Dzień dobry. Aha, mój frag, nie trafiłeś mu backstaba. A to nasz tutaj. Dobra, medyka też nie ma. Się zakradnę trochę do ich bazy. Tu jest blue, tak? Tak, tu jest blue. Dobra. Ten sol tu przyjdzie. Wow, już się bałem, że to nie siądzie i się odwróci po mnie. A tego bym nie chciał.
<laughs> To, to był niewidzialny spy. Nie no, beka. Chodź tu. Nie, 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 nie strzelaj. Albo strzelaj, ale nie we mnie. Dobra. A, a, a. Nie, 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 nie. piętnaście H P. Nie, już miałem headshota na nim. Kurczę, nie trafiłem. Ajajaj. Ale nie idzie mi aż tak źle. Myślałem, że jak wejdę, to mnie wszyscy tutaj będą kopać po tyłku, a ja nic nie będę mógł zrobić. A tu jednak całkiem niezłe strzały nawet mi wychodzą. E. E, I dobra, tu nikogo nie ma. W ogóle ten spy, what the fuck, co on tam robił na niewidzialności na zegarku? Se wziął i stanął. Albo jemu stanął, albo nieważne. O, tam był skaucik. Ajajaj. Medyki się leczą, więc raczej gówno im zrobię. Chodź tu, skaucie. O, ale kryta żem dostał. A tego skauta mogłem tam zabić. Zobaczmy, o, naszego M L G. Zobaczmy, co nasz zawodnik M L G zrobi. Nasz M L G ucieka do spawna, a więc dobra. Faktycznie M L G akcję tutaj tworzy medykiem. E, a więc my może wróćmy na e, punkt, bo widzę, że nasi tak nie do końca mają zamiar przejmować te punkty. Ej, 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 nie we mnie. O, medyk, przestań strzelać we mnie. Znajdź sobie inne ofiary, bo mnie już zabiłeś. Mhm. Tu mamy solda. Ten awczy. O, medyk zechcony. Jeszcze tego skauta. Proszę, mój, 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 żeby był mój. Nie, zabiliście mi go. Ale ten medyk zechcony był. Totalnie. Nie, cofnął się. Heavy, dlaczego? Wyszedłby drugi. Taki piękny stab. O, kłopoty. No właśnie. <laughs> To były kłopoty. Ale, o, co to było? Tak mi się rzadko zdarza zrobić taki skok nad kimś. E, nawet nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Icy'ego trzeba było, było, e, trzeba byłoby Icy'ego zapytać, jak to się nazywa, bo ja sam muszę przyznać, że po trzech tysiącach siedmiuset dziewięćdziesięciu siedmiu godzin nie wiem, jak się nazywa e, ten stab. A więc tak, tak, tak. E, widać, jakim dobrym spyem jestem. I ogarniętym. Ajajaj. Ajajaj. Masz tak mało H P, medyk. Taki pewny się czujesz. W sumie nie dziwię mu się, bo trafia z tej kuszy i mnie za chwilę zabije. Tam spierdzielił, patrzcie na niego. Ja, ja go dorwę. Ja go zabiję, bo on mnie denerwuje. Oho.
Dobra, nie tak to miało wyglądać, ale zabity, zabity, chociaż nie jestem pewien, czy to był on. To jest nasz scout, a więc dobra, dobra. O lol, nasi ich spawn killują. Patrzcie na to. O, jak to cudem nie był headshot? Myślicie, że mnie tutaj zobaczą? Nie sądzę, nasi to powinni wygrać. Siema, Spaju. Widzę, że fajne przebranie sobie znalazłeś. No właśnie. No i pięknie, runda ugrana. Co prawda... Mm, chociaż miałem powiedzieć, że nie byłem jakiś bardzo przydatny teamowi, aby to wygrać, ale... Boże, ale warzywo, czy wy to widzieliście? Powiedzcie, że nie widzieliście. Jeżeli ten scout do mnie mówił nice shot, to... To był sarkazm. Nie podoba mi się takie coś. <laughs> Ale dobra, zagramy sobie tą jeszcze jedną rundę. Ile odcinek trwa? Trwa osiemnaście minut. Kurde, jak nagrywam T F-a, to ten czas tak szybko leci. Niemiłosiernie. O, patrzcie na to. Jakie ninja. No nie! Co wy zrobiliście? No. Dobra. Ten sold jest nasz. Tak, nasz. I nie chciał umrzeć. O, no nie, ten sold znowu tam poszedł. Tu jest spy znowu za demo. Przebrany. Oczywiście nie jest demomanem. Tylko mną. Bo za kogoś innego można przebrać. Holy, holy, siema. No nie! Dlaczego nie chciał zginąć ode mnie? O kurde, patrzcie, co ja dostałem. W ogóle patrzcie, jaki mam syf w plecaku. Będę musiał to poporządkować kiedyś. Z tej skarpety te darmowe przedmioty dostanę, dostałem. Muszę je ogarnąć. A zobaczcie, kto się zrobił online. I C. W sumie mógłbym go zapytać, jak się nazywa ten e, trik. A wiecie co? Zapytam go. Ej, Icy. Jak nazywa się ten trik spyem? Gdy się nad kimś przeskakuje i zabija. <laughs> Pewnie mi odpisze, że jestem downem i sam nie znam, nie wiem, jak to się nazywa, ale mniejsza z tym. Serio, o, widzicie? Stair stab, ale to nie był stair stab. Ale to nie było na schodach. To nie jest stair stab, patrzcie. To nie jest stair stab, więc o to chodzi. To nie był stab, ale... Ale... Ale to nie było na schodach.
Lol. <laughs> Rozmowa dwóch downów. E, ta akcja też mi całkiem nieźle wyszła. Sam fakt, że to były trochę tak jakby free to play i nie do końca ogarniały, kto tam stoi na górze. Ale tak ten trik się e, ogólnie. Aha, dzięki. Dobra. I C e, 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 mi pomógł, bo I C to mój kolega i I C mnie lubi, a ja też lubię I C'ego, a więc spoko. E, wróćmy do, do naszej rundy. Ty to jednak jesteś. Pewnie za chwilę coś głupiego na wizji mi tu napisze. Engu. Ty mi tutaj... O kurde. Ty tu masz mini działko i tutaj się pewny czujesz. O, ale nie masz działka. Spaju, pomogę ci. Teamwork. O, o. Niedobrze. Ten scout mnie zabił, a ja miałem na nim dominację. W ogóle patrzcie, jak ja mam dużo punktów. czterdzieści trzy, gdy drugi ma dwadzieścia cztery. No, całkiem nieźle. Tygodniowa przerwa od T F-a też jest na, na plus, jak widać. Nie jestem aż takim słabym. Nie. Spy za tobą, Pyro. Za tobą, Pyro. Spy za tobą. Yuma, przeżyj. Yuma, Juma. Czy ty inna chorobo, przeżyj tam. No i chyba umrę za chwilę, tak coś czuję. Nie wiem czemu. Chociaż jak na razie się cały czas trzyma. O. O, to jest nasz Pyro, już myślałem. O, od razu to mi się udało wskoczyć. Patrzcie, jaka magia. To jest nasz sold. Dobra. O. Patrzcie na niego, jak normalnie tutaj niszczy. U, dwie pyry. Ale warzywo. Scout, co ma dziewięć H P, nie mam, nie umiem zabić. Siema, ludzie. No dobra. Wiecie co, myślę, że mogę tutaj zakończyć ten odcinek. Sorry, że taki dzisiaj trochę jakiś taki dziwny jestem, ale znowu ponad tydzień nie nagrywałem. Muszę się do tego jakoś tak wczuć. Postanowiłem, że odcinki będą raz w tygodniu. I na przykład dzisiaj mamy poniedziałek. Co myślicie o tym, aby po-, odcinki pojawiały się co poniedziałek? Jeżeli, jeżeli się zgadzacie, to spoko. Jeżeli nie, no to trudno. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Życzę wam miłego dnia. Dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się i cześć.